Cześć widzowie, witamy was w nowej serii Życie od Zera, gdzie główny bohater, czyli ja, Alex Brown i mój kolega Thomas Black, ten oto tutaj gość, który stoi,
Siemanko widzowie.
zaczynają zarabiać, pracując na budowie. Jak potoczą się ich losy, będziecie mogli decydować wy. Jednak na razie naszym celem jest wyprowadzenie się z, z, no, z tej wioski.
No nie da się tu pracować dłużej niż tydzień tak naprawdę.
Chcemy gdzieś wyjechać do miasta, tak, dokładnie.
Pracujemy tu,
Chcemy gdzieś wyjechać do miasta, znaleźć jakąś normalną pracę, no i zacząć normalnie żyć.
znaleźć jakieś mieszkanie nowe, samochód kupić, może poznać jakąś dziewczynę, kto wie, zobaczymy.
Dokładnie. Dobra, Tomas, dawaj, przebieramy się i, i kończymy na dziś pracę.
No dobra, tak, lecimy.
Ale dzień dzisiaj, co, Tomas?
No, kolejny dzień na budowie. Ciężki dzień dzisiaj było, pustaki przewoziłem.
O.
Wiesz, przewoziłem z tym, z tym takim gościem z Niemiec, no nie? Pokażesz go?
No, no.
Ten, jak on się nazywa, kurczę.
Erik.
O, Oleksaki, ten Oleksaki, no nie?
A, Oleksaki, no, no.
No, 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 ja z nim przewoziłem pustaki. Co robił dzisiaj na budowie? Ja cię nie widziałem.
Ja z Erikiem pracowałem.
Z kim? Z Rickiem?
Ja z Erikiem pracowaliśmy, no, z Erikiem, z Erikiem.
Aha, aha.
Przenosiliśmy tyle piasku, chyba, nie wiem, z pięć ton przewieźliśmy.
Pięć ton, a to w workach czy, czy no...
Ej, tam chyba szef jedzie po nas, co? Czy nie? To jest szef?
A no, no miał przyjechać, ale nie wiem, czy to przyjechał już.
No miał przyjechać, ale gdzie jest?
O, jedzie, jedzie.
Jedzie, jedzie, dobrze widziałem, no.
No, szefuncio to jednak koks.
Szefie, tutaj, halo, halo.
Szefie, halo, halo, tutaj.
Halo, szefie.
O, szef podjedzie z tej strony, chodź, Alex.
Dobra, dobra.
Dzień dobry, szefie.
Trzymajcie, trzymajcie, trzymajcie.
Cześć, szefie.
I to mi...
Jak tam, szefie?
Do domu nas zawieziesz?
To tak. A to ostatni raz.
Ostatni raz do domu nas zawozisz?
A jak os...
To trwa.
Dlaczego ostatni raz?
To to już bez przesady. Musicie ogarnąć kto.
No dobra, no dobra. My i tak mamy zamiar sobie tutaj z Aleksem.
Stukuję ci na G P S-ie lokalizację, szefie, bo nie wiem, czy pamiętasz. Bo to widzę, że błądzisz po budowie jeszcze.
To tak.
No to tu sprawdza, czy dzisiaj dobrze pracowaliśmy po prostu, Alex, spokojnie. Szef nas odwozi.
Ale widzę, że my ostatni. My ostatni kończymy, Tomasz, robotę dzisiaj, co? Wszyscy już się zawinęli. O nie, jeszcze tu jest Erik.
Eddie, no Eddie przyjechał. Ale to...
Eddie to był, a nie Erik?
Nie, to był Eddie.
O kurde, szefie, co ty robisz? Nie poczekałeś, aż szlaban podniosą.
Tam Adrian próbował szlaban podnieść, a szef pojechał. No ale dobra, jedziemy do domu.
A to jest słabo.
Nic nie mówisz, szef.
A co to słabo?
No to szlaban rozerwał szef, nie widział szef?
Dobra, dobra.
Szef jest chyba wstawiony jeszcze, co?
Dobra.
No trochę zawsze wie.
A na budowie, na budowie gorąco dzisiaj było, trzeba było
Trzeba.
Na budowie gorąco było, ale że szef tam co pozwala tak podpijać.
sobie tam. No, no.
Dobra, słuchaj.
No.
Daję wam jutro wam. Ale macie.
Wolne? No dobra.
Ale macie prawo jazdy.
Dzisiaj, no dobra, to zdamy dzisiaj prawo jazdy, pojedziemy, spróbujemy przynajmniej, zobaczymy jak będzie, szefie.
Ta, ale to będzie jakaś może jeszcze podwyżka na paliwo, no bo jak mamy jeździć sami? To wie szef, jakie paliwo drogie?
Jaka, jaka podwyżka, jaka podwyżka.
Normalna podwyżka. Dobra, dziękujemy szefie.
Dobra, ja zdamy, szefie, to
No to...
Do zobaczenia, do zobaczenia za dwa dni.
pogadamy o podwyżce jakiejś, nie? Wszystkiego dobrego, szefie, za dwa dni się widzimy.
A kto to?
Kto to jest? Kto to? Tadeusz.
Kto to jest? Tadeusz!
Tadeusz znowu, znowu zjadł za dużo donatów ekipy.
Biedny... O, biedny pijaczyna. Kiedyś dobry chłopak, pamiętasz Tomas?
Boże, Tadeusz.
Kiedyś to był dobry chłopak, a teraz widać, że alkohol go zniszczył.
No, no tak, no tak, no pamiętam jego całą rodzinę też była, ale, ale dzietna była ta rodzina.
Tadeusz! Tadeusz, jest, słyszysz nas? Halo, halo.
Dobra, zostaw Tadeusza w spokoju, chodź Aleks, idziemy do, do,
O, Tadeusz nas nie słyszy.
Dobrze,
do widzenia szefie.
Do widzenia, szefie.
do widzenia, do widzenia.
Do widzenia, dziękujemy. Chodź szybko weźmiemy, tutaj się przebierzemy.
Tutaj mieszkamy, widzowie. No tutaj nasz wujek pozwolił nam zamieszkać na czas, kiedy wyjechał, dwóch miesięcy. I trochę sobie odłożyliśmy kasę, jedziemy do miasta.
A tu co? Ale, ale tutaj to, to nie nasze, tylko to, to wujka zostało, to bongo w razie czego.
No. No to wszystko było? No tak, bongos to wujka, zostawiliśmy go tu, żeby pamiątka była.
Ja się przebiorę szybciutko.
To co, to nie wchodzę może tam, czy wejść, pokazać?
No wejdź, wejdź, ja już tutaj się przebrałem koszuleczkę.
Nie wstydzisz się?
Nie, no jeszcze przebrałem, spokojnie.
No dobra. No tu Tomas śpi, widzowie, ogólnie, ma tu telewizorek fajny. Na tym łóżku śpi Tomas. Ja niestety tutaj śpię.
Tyle właśnie, popatrz na ścianę, ale tyle właśnie nam szef płaci, tak, tamtego podartego dolara.
O. <laughs> Po tartych, po tartych dolarach nam płaci.
<laughs> Dokładnie.
O, a tutaj ja śpię na tej sofie, widzowie. To może zadzwoń, Tomas, po taksówkę jakąś jedziemy?
Dobra, to co ja to... No właśnie, miałem mówić, ja dzwonię po taksówkę.
Dokładnie. Ty zadzwoń po taksówkę, jedziemy na miasto. Obiecaliśmy szefowi, że zdamy dzisiaj ten test, więc no musimy się sprężyć.
Dzień dobry, chciałbym zamówić taksóweczkę. czterdzieści osiemnaście Road sześć osiem. Jaki czas oczekiwania mniej więcej? Mhm. Dobrze. Dobrze, w takim razie czekamy. Dziękuję bardzo.
Jaki czas oczekiwania?
Dobra, chodź. No dwie minutki, podobno na stacji stał tutaj.
Co ty mówisz, tak szybko?
No to, no bo stał na stacji, podobno tankował tutaj, bo to tańsze paliwo jest na przedmieściu.
Aha, no to dawaj.
No to chodź, idziemy.
Nie umyci jesteśmy, ale przebraliśmy się przynajmniej po pracy, więc jest dobrze. Jedziemy z tym koksem.
Ja jeszcze tylko zajrzę do rośliny.
Pewnie, że tak, nie ma na co czekać. Wychodzimy, wychodzimy.
Ale słoneczny dzień dzisiaj, kurczę.
No mega ciepło, mega ciepło.
Gorąco bardzo. O, o.
Ile byliśmy dziś godzin w pracy? jedenaście?
Prawie dwanaście, ale to wiesz, szef i tak nam zapłaci za dziesięć. Ale popatrz, popatrz jakie opuncje.
No dokładnie, mega ciężko dziś było. No.
Ale opuncje rosną, rosną. Popatrz. Niedługo będą
Taksy,
Kiedy zrobisz jakieś?
kwitć.
taksy, taksy, taksy.
Ej, taksówka już przyjechała, Tomas.
O,
Rzeczywiście szybko.
Pan Tomasz, pan Tomasz, zapraszam do środka.
dzień dobry, dzień dobry. To oczywiście, oczywiście.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, gdzie was zabrać? Gdzie chcecie jechać?
Jak pan się nazywa? Może przejdziemy na ty?
Andrzej. Pa- Pan Andrzej, możecie do mnie mówić.
Dzień dobry, panie Andrzeju. Z tej strony Alex, tutaj z tyłu siedzi Tomas.
Witamy, panie Andrzeju.
Jedziemy w takim razie, jedziemy do miasta, będziemy dziś zdawali i tak, będziemy prawo jazdy zdawali, dlatego pana
Alex Tomasz. Do miasta? No dobra.
A, prze, a przepraszam, ile za kurs zapłacimy, tak mniej więcej?
wezwaliśmy.
No, dzisiaj będzie taniej trochę, co? Bo dzisiaj mam dobry dzień. Może z dwie stówki starczy?
No może być, dwie stówki, a stąd do
Dwie stówki, no...
No, jest, tro, jest trochę, jest trochę kilometrów do miasta.
miasta. To prawda, jest trochę kilometrów, ale no.
No jest, no ale dobra, zapłacimy. I tak musimy sobie prawo jazdy. A pan zdawał tutaj w Los Santos?
No, zdawałem, zdawałem parę lat temu.
Je... No i jak było, jak było? Może pan pytania pamięta jakieś?
No, pytania są dosyć trudne, no ale dacie sobie radę, wydaje mi się.
Mhm. No, no, ale to...
No my trochę uczyliśmy się, ale, ale wie pan, za kółkiem jeszcze nie byliśmy tak naprawdę. Jedyne gdzie jeździliśmy to na budowie, ale to wiadomo, nielegalne, no bo bez uprawnień. No ale miejmy nadzieję.
A czym jeździliście na budowie?
Pick-upem, ja, ja pick-upem takim jeździłem.
No różnymi, no dokładnie, pick-upem, koparkami, zwykłymi samochodami, bo przewoziliśmy vanem na przykład pracowników z jednego miejsca do drugiego. No ale wiadomo, poza teren budowy nie możemy wyjechać.
No to jakieś doświadczenie już jest, no to dacie sobie radę raczej.
No dokładnie, dokładnie. Raczej doświadczenie jest, ale poza budowę nie możemy wyjechać, bo by nas policja złapała, no to byłoby ciężko wtedy, nie?
A, a,
No, no lepiej nie, no bo wtedy nawet nie będziecie mogli zdawać.
a to pan tak, tak, a to pan tak na podwójnej ciągłej tak wyprzedza tutaj, tak sobie śmiał?
No, ja jestem już doświadczony, no tutaj wiesz, nie popełniam błędów, tak? Nigdy nie miałem jeszcze wypadku, dlatego jest
No tak, tylko ja bym prosił, prosił o wprost, bo ja to wie pan, sobie cenię swoje życie. Troszeczkę nędzne, ale cenię sobie, tak, wie pan, jak to jest.
Miejmy nadzieję, że nam się uda. Ile kosztuje taka tutaj prawo jazdy, kojarzy pan?
no, chyba pięćset dolarów.
No to właśnie tak myśleliśmy.
Nie, to...
Dostaliśmy informację, że pięćset sześćset dolarów.
Uwaga, na czołówę jedzie!
Ohoho! Ale
Panie Andrzej,
Spokojnie, to, to wszystko pod kontrolą.
<laughs> pan Andrzej, jak pan jeździ dobrze. Ja nie mogę.
pan Andrzej zna limity, każdy limit zna.
Dokładnie, dokładnie.
A pan Andrzej to widzę, że stopy, stopy go nie...
No, w szkole mówili do mnie król kierownicy, wiesz, no, jestem doświadczony.
Pan Andrzej stopów też chyba nie.
Mistrz kierownicy?
Tak, król kierownicy, na mieście tak do mnie mówili.
A, król kierownicy. No dobra, panie Andrzeju. No my też chcieliśmy się właśnie zatrudnić, chcemy się wyrwać z tej budowy. Jak tylko zdamy prawo jazdy, to prawdopodobnie też na taksówkę jakąś.
Też kiedyś robiłem na budowie właśnie, no, ciężka praca.
To by pan może zostawił jakiś kontakt do siebie, byśmy, by pan nam pomógł załatwić jakąś pracę później w taksi. Czy jest taka szansa, czy nie ma?
No, ja mogę pomóc, oczywiście, że mogę pomóc.
Moglibyśmy się na pana powołać. To ile pan jako taksówkarz pracuje no już?
Ja już pracuję dwa lata jako taksówkarz. Kiedyś pracowałem też na budowie, ale to przerąbana praca, szczególnie jak jest tak ciepło jak dziś, wiecie, jak jest.
Dwa lata, no to nie, no to dużo.
No dokładnie.
No, my jedenaście godzin dzisiaj na budowie.
My jedenaście godzin na budowie, a teraz jeszcze jedziemy no, zdawać egzamin, nie?
A widzi pan, to poza miastem tutaj podwójna ciągła, to nie ma, nie ma pan skrupułów.
No, nie ma, nie ma co,
Poza miastem, poza miastem się tak nie przestrzega zasad jak w mieście, z tego co widzę.
tak, nie ma co ryzykować, tu policja czyha.
Dokładnie, szczególnie, że po prawej stronie widzimy billboard L S P D, nie? W każdej chwili mogą.
No, już nas obserwują, nawet z billboardu.
Kamer.
Dokładnie.
W mieście jest bardzo dużo kamer, trzeba uważać. Tutaj zielone światło, jedziemy, no to.
Ty widziałeś tam to stał, to... Widziałeś, Alex?
Gdzie, gdzie?
Tam, tam nasz skurzyn stał, ale, ale kurczę, no.
Serio? Nie widziałem.
O, pan pod prąd jedzie, proszę pana.
<laughs> Dobra, nie, no jedziemy dobrze, pod jaki prąd?
Panie Andrzeju.
Aha, rzeczywiście.
A, pa, panie,
Lampkę piwa wypiłem, przepraszam.
<laughs> Ej, pan Andrzej jedzie pod wpływem alkoholu.
<laughs> Panie Andrzeju. Nie można tak.
Ej, nie wolno tak, musimy to zgłosić chyba.
Musimy chyba...
Nie, to ja...
Jeszcze na czerwonym.
Co? Nie, no pomarańczowe było.
Nie no, było pomarańczowe tutaj, nie można się przyczepić do pana Andrzeja.
Ja wam tutaj pracę chcę ogarnąć, a wy co?
Nie, nie, panie Andrzeju,
Dobra,
Chodzicie z
my sobie żartujemy.
dobra, przymkniemy oko, panie Andrzeju, przymkniemy oko.
Niech to zostanie między nami po prostu i tyle.
Oczywiście, że tak. To, co, to, co się wydarzyło w tej taksówce, zostanie w tej taksówce.
No pan tutaj, pan tutaj na kursik. Wie pan, za, za kursik troszeczkę mniej nas to pan jeszcze policzy za to. No na pewno się jakoś dogadamy.
No dobra, coś, no, dogadamy się, dogadamy.
Ej, ej, bo pan tu zaraz wjedzie do motocyklisty.
Ale to, ale to on tak jeździ, widzisz jaki
No to on jest jakiś Cajmer.
No tak, ale trzeba zachować tego.
Widać, że chyba...
Trzeba zachować szczególną ostrożność.
odległość.
Nie wiem, gdzie zdawał prawo jazdy, na pewno tam, nie tam, gdzie ja.
I już jesteśmy na miejscu. Chwilę pogadaliśmy z panem już na miejscu, naprawdę.
Tak, tak.
Widzi pan, zawsze się miło jedzie, jak tutaj się miło rozmawia z kierowcą, tak?
Dokładnie.
Towarzystwo doborowe, to i podróż szybko mija.
I ten moto- motocyklista, dobry ten motor jest. Jaka, jaka to marka?
A może zdacie sobie na motor, nie?
Dobra, no, no ale Alex, nigdy się na takiego nie będzie stać.
Motorem też się fajnie jeździ. Tylko że taksówka.
Na motor nas nie stać, na motor nas nie stać.
Nigdy.
Już to samochód.
I to pewnie taki z, nie wiem, z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego.
O, o ile nie starszego. Dobra, jesteśmy na miejscu, a pan to chyba musi wykręcić.
A to ta, już wykręcę, spokojnie.
No tutaj czerwone jest, nie widzisz, Alex?
Czerwono.
A, dobra. Nie
Tutaj
Ty, Alex, bo
zwróciłem uwagi.
podjadę.
dzwonił do mnie, dzwonił do mnie ten, wiesz, z budowy, wysłał mi S M S, no nie, ten Oleksaki, ten, wiesz, Bazigal, no nie, że, ju, że jutro jak nas nie będzie, to on też bierze wolne.
No. No. No, no.
Mówi, że on,
Jak mogę spytać, o której
Serio?
no mówi, że jak nas nie będzie, że mówi, że jak czekaj, panie Andrzeju, proszę mi dać skończyć powiedzieć, że jak nie będziemy nas jutro w pracy, no to on też bierze wolne, no nie?
budowie pracujecie?
Idzie, idzie w melanż, no nie?
No tak.
No to
A, leci w melanż. Na której budowie pracujemy? No pan nas odebrał koło tej budowy.
A, bo powiedzieliście o Aleksasie i skojarzyłem go trochę, bo też kiedyś pracowałem na budowie.
Ko... Mhm. A, no to może z jego ojcem, dokładnie.
Właśnie się tak składa, że go, że go kojarzę.
Możliwe, że z jego ojcem, bo Olek Saki to nam właśnie opowiadał, że cała ro- jego rodzina od pokoleń pracuje na budowie.
jeden na łopacie, drugi na wykończeniówce, różnie to bywa, no ale dobrze.
Dokładnie, z dziada pradziada. Dobra, dziękuję panie Andrzeju.
Dobrze, dziękujemy panu.
Ja coś będziemy w kontakcie, będziemy się z panem kontaktować.
Miłego dnia, miłego dnia.
Miłego dnia.
Coś to pisz.
Ja, ja tutaj zapłacę tutaj.
Piszcie, dzwońcie.
Tak, ty zapłać, Tomas. A ja się tu rozejrzę.
Proszę, tutaj pan tutaj, podaję panu tutaj gotóweczkę, tutaj dwieście dolarów, tak?
Dziękuję, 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 tak.
sto pięćdziesiąt może, co pan?
No niech będzie sto pięćdziesiąt, no.
No to proszę bardzo, sto pięćdziesiąt. Dziękujemy bardzo, miłego dnia życzymy.
Miłego dnia.
Tomas.
No, co tam, halo?
My jesteśmy umówieni, pan wyjdzie do nas chyba, co? Nawet nie musimy uderzać do środka.
No wyjdzie na pewno. A do, chodź do cienia, chłopie, nie będziemy stać w słońcu.
Tak, tak, dokładnie.
jedenaście godzin w słońcu stałem już. Daj sobie spokój.
Ej, za ile on ma przyjść, wiadomo?
No nie wiem, no mieliśmy być tutaj, ale tu nikogo nie ma, widzę.
Ej, idzie, idzie, to chyba on.
O, idzie, idzie.
Ci, dobra, cicho, cicho.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień, dzień dobry, pan Alex i pan Tomas?
Tak, dokładnie.
Tak, we
Pan
To za, zapra-
własnej osobie.
egzaminator?
tak, tak, zapraszam za mną.
Okej.
Pojedziemy do centrum, w którym zdaje się te test. Najpierw zrobimy teoretyczny, a potem praktyczny.
A to nie tu się zdaje? Nie tutaj, w tym budynku?
Nie, tu, tutaj zdaje się praktyczny, a na teoretyczny musimy podjechać do biura.
A, rozumiem.
Wynajmujemy, wynajmujemy tam pokój.
Wszystko w porządku? Wszystko w porządku, pan tak wolno chodzi.
Nigdzie się nam nie spieszy chyba.
No, myślałem, że terminy, że terminy gonią, wie pan tutaj.
Dokładnie. Nie, nie, dzień, dzień jest długi, płacą za godzinę.
Możemy wchodzić?
Dokładnie, zapraszam.
To gdzie to, gdzie jedziemy?
A to taka, taka firma tam, Life Invader, tam wypożyczyliśmy od nich pokój i właśnie tam, tam testy przeprowadzamy,
Aha, wynajęliście salę.
A nie przeprowadzaliście kiedyś w tym budynku?
dokładnie.
Bo chyba właśnie nam Andrzej mówił, taki taksówkarz, że tutaj kiedyś przeprowadzaliście te testy.
Yy, kiedyś tak, ale to wie pan, to jest naprawdę już. Sala, sala, sala się zawalała
Pewnie sala w remoncie.
Mhm.
i musieliśmy coś z tym zrobić.
A pan to na, pan na czerwonym jeździ, tak?
Sala w remoncie.
Jakim czerwonym? Żadnego czerwonego tu nie widzieli.
Uprzywilejowany pewnie pan.
Dokładnie, że
A my na egzaminie też możemy, tak?
No, czerwone światło. A, tu się zatrzymujemy, dobra.
No dobrze, no.
musicie się uczyć ode mnie, chłopaki, ale to dopiero jak będziecie mieli ten, prawo jazdy.
My na czerwonym to nie możemy przejeżdżać, dlatego.
Widzicie?
O, policja i dobrze, dobrze.
Widzicie? Policjant stał.
O, pan wiedział o tym, tak? Że...
Pan to, pan to ma jakiś nadajnik
No, no, no tak, to,
Czyli są
chyba.
to jest sokolo.
skrzyżowanka, na których oni przejeżdżają, tak?
To jest sokolok. Trzeba po prostu mieć oczy szeroko otwarte, tak?
Okej.
Lusterka, tylnie, wszystko sprawdzacie i wtedy możecie na czerwono.
A to jak...
Kurde, ale taki ruch, taki ruch jest na drodze, że szczerze to nie wiem, czy nam się uda to zdać, Tomas.
No nie wiem, no mi się pewnie uda zdać, ty miałeś gorszy czas. Zawsze miałeś jakieś problemy, rozumiesz? Ty zawsze byłeś pechowy.
Spokojnie, panowie, ze mną wam się uda. Ja jestem naprawdę pobłażliwy.
No to dobrze, to dobrze. A ile taki...
Daleka droga przed nami?
Słucham?
Daleka droga przed nami?
No, tak z kilometr jeszcze.
Okej.
No, no to, no to niedaleko. A ile kosztuje taki egzamin?
Taki egzamin, no dwa tysiące dolarów. Mam nadzieję, że
Co?
Dwa tysiące dolarów?
państwo...
Przecież Andrzej nam powiedział, że około pięciuset. Co pan mówi?
No ceny, ceny wzrosły, inflacja, to, to wszystko wie pan, no to nie są tanie rzeczy.
No ale jak? Dwa tysiące dolarów, wie pan ile za dwa tysiące dolarów będę zbierał? To jest trzy, trzy
My tyle
Dobra, dobra.
tygodnie.
nie mamy, my nawet nie mamy tyle, a byliśmy z panem umówieni. Yy, my się dogadywaliśmy z szefem i szef też nam powiedział, że pięćset dolarów, więc co pan tu mówi, że dwa tysiące? Pan coś tutaj próbuje nas podkręcić chyba.
Spokojnie, spokojnie, nic.
To może, może na raty jakoś, na raty może jakoś rozłożymy.
Dogadamy się, tak?
Czyli, czyli mówi pan, że damy radę za, za, te, za te pięćset dolców.
Damy radę. Damy radę się dogadać, spokojnie.
To bardzo dobrze, już się wystraszyłem szczerze, że będziemy wracali na budowę.
No dobra.
Ale wie pan, no jak to jest, no jeżeli pięćset dolarów to może być nikła szansa na powodzenie egzaminu, a jakby było troszeczkę więcej, no to
O, no niestety, proszę pana, tak się składa, że ja nagrywam tą rozmowę, mam przy sobie dyktafon, więc
<laughs> My
tak? Nie, nie,
zobaczymy, czy będzie nikła szansa.
zawsze nagrywamy rozmowy.
Nagle nasza szansa na zdanie wzrosła o jakieś dwieście procent.
spokojnie. Nie, nie, nie wzrosła, nie boję się, spokojnie.
Pan się nie boi, no to wie pan, no to za pięćset dolarów traktuje pan nas normalnie, a my tego z tym nagraniem nie zrobimy nic. Usuwamy przy panie, przy panu.
Dokładnie.
Dobrze, zobaczymy chłopaki, jak to będzie, no zobaczymy, zobaczymy.
Oj, oj, było blisko tu do jakiejś kolizji.
Wasza.
Nie no, trzeba. Co pani robi? No wiedziałem, że kobieta. Co pani robi? Halo?
Ja znam takie kobiety, które lepiej jeżdżą od mężczyzn.
To kobieta za kółkiem była?
Tak, tak, dlatego tak grozi.
Tak, tak.
Widzę, że pan z boku przyciemniane szyby, ale z przodu...
Dobra. Dokładnie, Dep depnę teraz. Patrzcie panowie, na ręcznym.
O kurde, ej, czerwone światło!
O!
Co pan robi?
Spokojnie.
To tutaj?
Spokojnie, zapraszam, wysiadamy, tak, tak.
Wysiadamy?
Jakie czerwone, nikt nic nie widział.
No ja się, ja się Olek trochę boję.
Gdzie mamy się udać?
Tak. Tutaj, tutaj, zapraszam.
A, tu myślałem, że tutaj w garażu, dobrze. Dobra.
O, to wszyscy się zatrzymują na czerwono, tylko nie my z tego co widzę, a to pan jest niemy.
Czerwony dywan to dla nas rozłożyli, Alex.
My, my jesteśmy uprzywilejowani, my uprzywilejowani.
Okej.
O, witaj Roman, witaj Roman. E, To biuro dalej otwarte dla nas?
Dzień dobry, panie Romanie.
Dzień dobry, panie Romanie.
A, Roman jest głuchoniemy, zapomniałem. Dobra, chodźmy.
A, na migowy pewnie przekłada.
Tak, tak, przekazuję tu właśnie, coś tam macha pewnie.
Ej, pan Roman idzie za nami! Pan Roman wskazuje nam palcem!
A co pan Roman? A, Roman pokazuje, dobrze.
A,
A, pan Roman jest niemy?
Zapraszam, tutaj, tutaj do góry, do góry, do góry.
pan Roman pokazuje tutaj do góry. No dobrze, idziemy w takim razie.
Tak.
No, pan Roman może niech nie idzie z nami, bo, ja, bo tam serce chyba nie jest już to same co kiedyś.
Pan...
Ja znam takiego gościa jednego, ten ser, serducho też ledwo dyszy, ale no. Ja tutaj teraz w innym temacie.
Pan mimo tego, że dwieście kilo tu waży, no to i tak twardo z nami idzie.
Dobrze, zapraszam, zapraszam. Proszę siadać przy komputerach, jeszcze zaraz.
Siadaj tutaj, siadaj Alex, chodź tu, tu będzie siedział tu po prawej.
Mhm. A to ktoś zdaje z nami, tak?
Dobrze.
Dzisiaj czy jak?
Tak, tak. To nie, nie zdają państwo sami.
Wow, wow, co tu się podziało?
No
Dobrze, więc
No.
dobrze.
zaraz, zaraz odpalę wam tutaj testy. Wszystkie rozpoczną się tak w tym samym momencie.
Okej.
A tutaj trzy monitory, żeby co, mogę sobie na jednym ściągę odpalić albo coś?
I sekund powinny się odpalić testy. Wiedzcie tylko, że możecie się pomylić przy jednym pytaniu. Jest pięć pytań.
Mhm.
I no i powodzenia wam życzę.
Dobra.
Są już te pytania?
Tak, u mnie się pojawiły, u ciebie?
Jeszcze nie. Co tam? Co, co mówisz?
Halo, halo, proszę bez rozmów.
Nie, nie, jaki rozmów? Tylko sprawdzałem, tylko wie pan, bo mi się tutaj nie pojawiły pytania.
U Tomasa jeszcze... U Tomasa się nie pojawiły pytanka.
Zaciął, za, zaczęło mi się tu coś, wie pan.
Panie Romanie, jaki jest problem? Co, czego pan szuka?
Pan Roman przecież niech pan nie odpowie.
Ale może pan, wie pan, palcami pokaże.
Masz już te pytanka? Możemy startować?
Mam, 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 już są, już się ładowały się, po prostu komputery są stare tutaj.
Dobra, dobra.
Jak w szkole u nas. Dobra.
Że a u pana jak tam? Działa wszystko?
Tutaj będzie chyba A. Mhm.
Ty.
Przechodzisz, przechodzi na czerwonym świetle. Czerwo, przechodzień ma czerwone światło. Co robisz? Masz zielone, więc jedziesz. Tak, no to raczej będzie to.
Procent alkoholu krwi.
Pro... Proszę uważać.
I wie pan, ja, tu, ja tutaj głośno mówię, bo się zastanawiam, tak wie pan jak to jest.
Mhm, mhm. Proszę uważać, pytania są podchwytliwe. Tak jak mówię.
Tomas.
No mów, mów.
A, w pierwszym A.
A w drugim?
W drugim B.
A trzecie wiesz, to jest procent alkoholu?
Procent alkoholu to było pierwsze.
Nie, nie, ja mam trzecie, kurde, to ja złe pozaznaczałem. Czekaj, muszę cofnąć. To chyba, to chyba nie są po kolei pytania.
Kiedy skręcasz w prawo na światłach, ale widzisz, że przechodzień przechodzi przez pas. Co robisz? No czekasz, kiedy on przejdzie. No dobra, zaznaczamy. Ja zdałem, ja zdałem, Tomas.
Ja ostatnie pytanie, jestem na ostatnim.
Panie egzaminatorze, ja zdałem. Tutaj wychodzi na ekranie, że zdałem.
Prędkość w terenie zabudowanym.
Panie egzaminatorze.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt.
Tak, tak. Już sprawdzam, już sprawdzam, sekundę.
Mhm.
Ha, ja też mam, zdałem.
Sprawdzę, czy na pewno nie było ściągane.
Jakie ściągane, o czym pan mówi?
Przecież pan tu nas nadzorował.
Dobrze, wszystko się zgadza.
Tutaj ja też dałem, proszę pana.
I u pana również jest dobrze. A co?
No, jest.
Jak tam u pana?
Nie, świetnie, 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 bratku.
Dobrze. Dobrze, to zapraszam najpierw panów, a potem pana, pa, pana tam
Tak?
Dobrze.
indywidualnie. Zapraszam do auta, będzie ten test praktyczny.
Powodzenia, powodzenia, Alex, dasz radę. Ja ci będę kibicował.
Czyli co, ja pierwszy?
Tak, tak, pan pierwszy.
No dobra, w takim razie.
A ja mogę wyjść tutaj z bratem, odprowadzić go do, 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 do.
Ty sobie pograj może tu, Tomas.
Oczywiście.
O, dobra,
Oczywiście,
Twoja ulubiona
dobra.
oczywiście.
gierka.
Dobrze, proszę zaprezentować światła dzienne.
Oczywiście, już to robię. Już.
Super, super. Dobrze, jedziemy na razie prosto. Proszę nie wymuszać pierwszeństwa, stosować się do znaków.
Mhm. Dobra.
Ale jestem zestresowany, widzowie. Tutaj prosto, tak?
Tak, tak, prosto. Albo może pojedziemy w lewo sobie.
Dobra.
Tylko proszę uważać na linie ciągłe, tak? Tutaj nie, zro nie zrobić głupstwa.
Oczywiście, nie przekraczam ich. Kurde, widzowie. Tak się stresuję, że nie wiem, czy damy radę.
Ale mało pojazdów. Ma pan dzisiaj szczęście.
Mało, wydaje mi się właśnie, że dużo.
Nie, no mało, mało.
Ej, trochę tu trzeba czekać na to zielone światło.
No troszeczkę trzeba, właśnie nie wiem, to coś... Coś... Że urząd miasta powinien coś z tym zrobić, bo to jest przesada.
Też mi się tak wydaje. Może jakieś inteligentne oświetlenie.
No, moż, możliwe, że to byłoby dobre, ale...
Prawo, lewo?
Prawo, prawo.
Dobra. Nic nie jedzie, więc skręcam.
Teraz prosto pojedziemy.
Dobra, oczywiście. Kurde, tutaj no... Nie wydaje się ta trasa łatwa. Bez przerwy sygnalizacja świetlna.
Dokładnie, musi pan uważać na, na ruch. Właśnie o to chodzi, żeby było trudno.
A jak ze zdawalnością u pana?
U mnie, u mnie ze zdawalnością, u mnie to bardzo dobrze, siedemdziesiąt pięć procent, no wie pan.
Mhm. No, czyli jedna osoba na cztery nie zdaje w takim razie.
Średnia w naszym oś... Zgadza się.
Abym to nie był ja.
Ale no to i tak bardzo dużo, bo średnia zdawalność u mnie w ośrodku to trzydzieści trzy procent.
Naprawdę?
Naprawdę, naprawdę.
To chyba dobrze trafiłem jednak.
No, no cóż, cóż mogę powiedzieć.
Gdzie jedziemy? W lewo?
Prosimy w lewo, tak, nie ma innej opcji. Proszę tu zaparkować po prawej stronie.
Mhm, już to robię.
O, o, o. Dobrze, super, będziemy wyjeżdżać.
Mhm. Dobra, sprawdzam, czy nie ma nikogo z tyłu. Możemy wyjeżdżać.
Bardzo rozsądnie, bardzo rozsądnie.
Włączam się do ruchu drogowego.
Super, w lewo, w lewo, prosimy.
Dobra. Skręcam, zielone światło.
Dokładnie. Proszę się zatrzymać.
Mhm.
Dobrze, proszę jechać. To było...
Nagłe, nagłe zatrzymanie.
Tak, tak, dokładnie.
To element testów.
Tak, tak, zgadza się.
Dobra.
Kiedy kiedyś używali tego, ja dalej lubię sprawdzać.
Rozumiem.
Co prawda nie jest oficjalnie w teście, ale... Tutaj w lewo.
Oczywiście.
I w prawo, tak? Ja na G P S-ie?
teraz polecimy w prawo. Tak, tak. Tak, tak. Proszę G P S-em jechać już.
Dobra. Mhm. Tutaj w lewo jadę.
Czy, oczywiście, super, super. Tu już ostatnia prosta.
Mhm. Tu chyba jakaś kolizja była.
A, możliwe.
To konwój.
To był konwój, tak. Coś może się stało.
Samochód się nie rusza, jest chyba zepsuty. To mogę go wyminąć? Wyraża pan zgodę?
Tak, tak, oczywiście. Oczywiście, oczywiście.
I co, już kończymy? Już wjeżdżamy z powrotem do...
No, już kończymy, tak, tak. To już koniec egzaminu.
No to, to zaparkuję tutaj. Zaczynaliśmy w takim razie.
Dokładnie, dokładnie.
Dziękuję panu bardzo.
Super. Super. Gratuluję, zdał pan. I idę po pana przyjaciela, kolegę.
Mhm.
Nie.
Miejmy nadzieję, że Tomas też zda.
O, oby, oby, oby.
Ciekawe, czy Tomas jest w środku.
No chyba, no jeżeli nie będzie, no to cóż, egzamin przepadnie.
To nie przystępuje do egzaminu wtedy?
Tak, tak, odpada.
Nie może być takiej sytuacji. Tomas!
O, no co tam? Co tam, brat?
Zdałem, Tomas!
Zdałeś? Zdałeś, Alex, gratuluję, brat.
No pewnie, że tak.
Ale, ale, ale ja widziałem, że wy
Teraz, teraz moja kolej.
Co oszukiwaliśmy?
oszukiwaliście. Na teoretycznym.
Cicho. Nikt nie oszukiwał.
Nikt nie oszukiwał.
Niech pan go nie słucha.
Masz jakieś zdjęcie?
On posprawdzał
Widziałem,
A on zdał?
zmysł.
Panie egzaminatorze, on zdał?
widziałem.
Chwila, chwila, ma pan jakiś dowód?
No, a nie ma tam kamer?
On zdał?
Nie ma, nie ma kamer. A pan, pan nie zdał przecież, to co pan tu jeszcze robi?
No,
A, właśnie
<laughs> Nie,
ale,
dlatego on nie zdał i z
zdał, zawistny
ale ja
zawiści to mówi.
jest.
widziałem, ja widziałem, że oni...
Pan go nie słucha, pan go nie słucha. Chodź tu na bok, chodź tu, koleżko.
To był mój pierwszy egzamin.
Chodź tu na bok, koleżko.
Dobrze, zapraszam pana na egzamin, zapraszam.
Podejdź tu na bok.
Dobrze, dobrze.
Słuchaj, jeszcze
Jak?
Oj, te, te młodzieniaszki to naprawdę.
coś powiesz i cię odstrzelimy. Słyszysz? Masz być cicho, bo pożałujesz.
Co to oszukiwałem?
Jak tam, jak
Egzamin, no.
Masz być cicho.
długo, długo, długo egzamin trwał?
No dobra.
A no, pięć, dziesięć minut.
No to damy radę. Pan widzę, że się nie śpieszy.
Dobra, to my poczekamy sobie tutaj przed.
Nie, nie. To jest, to wie pan, wie pan, to co takie życie, to wie pan. Mi za godzinę płacą, to co ja będę się śpieszył?
Ja rozumiem, myślałem, że
Patrzcie, widzowie, Tomas wchodzi do samochodu.
myślałem, że pan po wylewie jest albo coś.
Nie, nie, nigdy w życiu.
Powodzenia, Tomas!
Dzięki, dzięki, dam radę.
Udało nam się zdać tym razem, widzowie. Mamy już prawo jazdy, zobaczymy, jak Tomasowi pójdzie. Czy zdał, czy nie zdał, dowiecie się w następnym odcinku. A wy dajcie znać, jak podoba wam się ta seria. I zostawcie suba, komentarz, dzwoneczek. I powiedzcie nam, yy, gdzie widzicie Tomasa i Aleksa, w jakiej pracy, gdzie powinni się zatrudnić, co dalej powinni robić. Trzymajcie się, widzowie.